Dzień dobry, dzisiaj sobie wracamy do Marvel Cinematic Universe wraz z drugim sezonem serialu animowanego What If, a ten składał się z dziewięciu odcinków wypuszczanych codziennie od dwudziestego drugiego grudnia do trzydziestego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Koncepcja What If w polskiej wersji zatytułowanego A gdyby polega na tym, że każdy odcinek próbuje przedstawić historię alternatywną do wybranych wydarzeń z głównego uniwersum filmowego Marvela na podstawie jednej zmiany, która powoduje, że historia zmierza w całkiem innym kierunku. Sam pomysł mi się podoba, choćby z powodu swojego oryginalnego komiksowego pierwowzoru, gdzie What If przedstawiało alternatywne wersje wydarzeń spowodowane decyzjami różnych bohaterów czy zmianami pewnych zdarzeń, całkowicie odrębne, niezależne od niczego historie. Dlatego też już od pierwszego sezonu miałem duży problem z tym serialem. Twórcy bowiem, zamiast przedstawiać różne pomysły, ostatecznie skupili się na stworzeniu wielkiego finału i podsumowania, bo o ile Jeffrey Wright działał świetnie jako narrator, tak jego ostateczne tworzenie drużyny z bohaterów z poprzednich odcinków, by walczyli z wielkim zagrożeniem dla multiversum, było po prostu mało ciekawe. Do tego niestety całość była co najwyżej średnia. Zdarzały się odcinki bardzo dobre, ale większość była albo słaba, albo walczyła o miano średnich. Chyba największym problemem było to, że czasami twórcy nie potrafili zaszaleć z niektórymi pomysłami, nawet epizod o zombie był mocno taki se. Za to odcinek, w którym Thor jest głównym bohaterem komedii w stylu Wiecznego Studenta, jest dla mnie świetny. Mając to na uwadze, czy twórcy poprawili się, czy jednak uznali, że wszystko jest dobrze i można ciągnąć to w ten sam sposób? Na to pytanie poznacie odpowiedź w tej recenzji, ale dopiero po krótkim fragmencie zwiastuna. Mogę z dużym przekonaniem powiedzieć, że jest lepiej, ale nie dużo lepiej. Na pewno plusem jest to, że tym razem te historie potrafią o wiele bardziej zaszaleć w przekształcaniu źródłowego materiału, dostarczając nam na tyle świeżą historię, że jest ona dla widza mimowolnie angażująca. Dla dobra tego materiału pozwolę sobie mniej więcej każdy odcinek omówić z osobna. Odcinek z Nebulą, która po przewrocie Ronana kończącego się śmiercią Thanosa nawraca się i zostaje członkiem Korpusu Nowa, bawił się konwencją filmu detektywistycznego i z jednej strony koncept Nebuli jako twardej gliny z zasadami potrafi bawić, tak sama historia zachowuje dość poważny ton i traktuje bohaterkę poważnie. Nawet jeśli nie podoba mi się pewien duży plot twist w całej intrydze, tak całość pozostaje rzeczą wartą zobaczenia. Tak samo jak drugi odcinek, który wymyśla zagrożenie dla Ziemi w latach osiemdziesiątych przez co musi się uformować drużyna Avengers składająca się z całkiem innych bohaterów niż nam znanych. Choć zastąpiłbym Zimowego Żołnierza Red Guardianem i usunął wepchniętego na siłę Thora, który miał jedynie służyć za Powerhouse'a, tak całość oglądało mi się całkiem przyjemnie. Natomiast problem pojawia się już od trzeciego odcinka, czyli epizodu, w którym Happy Hogan miał okazję wykazać się jako bohater i przemieszczał się różnymi tunelami Avengers Tower, by uratować cenną technologię przed łapami Justina Hammera. I tak, ten odcinek miał być swoistą adaptacją Szklanej Pułapki. Oczywiście zamiast na tym poprzestać, musimy mieć co chwila komentarze samoświadomych postaci Marvela odnośnie tego, że jest prawie jak w Szklanej Pułapce, co powoduje, że całe zainteresowanie odcinkiem spada.
We got a code red. The Avengers Tower's been overtaken.
On Christmas? What is this, Con Air? No, wait, Under Siege? No, no, no. Oh, that's not it.
Hey, John McClane, focus!
Szczególnie za sprawą postaci Darcy, która pełniła tutaj rolę głosu w słuchawce Happy'ego i to ona co chwilę rzucała czerstwymi dowcipami. I gdybyście nie byli świadomi powagi sytuacji, to ja jestem jedną z niewielu osób na świecie, która uważa żarty filmowej Darcy za znośne. Niestety pozbawione aktorskiej charyzmy Kat Dennings stawały się nieoglądalne. Plus ten motyw ze zmianą Hogana w Hulka był beznadziejny. Hulk Hogan, jak ja mogłem tego nie wymyśleć wcześniej? Potem nadchodzi czwarty odcinek, który sam w sobie był dość fajny, nawet jeśli humor tam leżał. To po prostu próba zrobienia Szybkich Wściekłych z motywem wielkiego wyścigu, podczas którego postacie pod wpływem odpowiednika Doma Toretto zmieniają się. Ale problem leży w tym, że ten odcinek wita nas informacją, że pora poznać historię postaci, która pojawiała się w finale poprzedniego sezonu. Mowa tutaj o Gamorze, która w przeciwieństwie do reszty bohaterów z finału nie posiadała odcinka, co wynikało z prostej rzeczy. Animatorzy nie zdążyli wyrobić się w planowanym terminie z historią, więc ją ucięto, pokazując po prostu, jak duży jest problem z serializacją Marvela, ale także umieszczając przez to w finale postać z tyłka. Na tym etapie taki komunikat to nie jest rozwiązanie problemu, to wprost jego uzewnętrznienie. Ten odcinek by działał o wiele lepiej bez tej informacji. Potem mamy kontynuację losów Peggy Carter, kapitan Brytanii z poprzedniego sezonu i tak jak mówiłem, wolałbym, by te odcinki stanowiły po prostu zamknięte historie, bez powracania do nich w późniejszych sezonach. Choć muszę przyznać, że sama adaptacja filmu Zimowy Żołnierz w tej konwencji wyszła o wiele lepiej niż jego poprzednika. Odcinek o nowej superbohaterce z multiversum Marvela z plemienia Mohawków o imieniu Kahori był po prostu ok, Całkiem ładny momentami i miło się patrzyło, gdy rdzenni Amerykanie potrafili przeciwstawić się hiszpańskiej inwazji konkwistatorów, ale nic ponadto. Historia o Heli, którą patologiczny ojciec, znany również jako Wszechojciec Odyn, zamiast uwięzić po prostu zsyła do Midgardu, znanego również jako Ziemia, jest w sumie mieszanką pierwszego Thora i Shang-Chi'ego. Całość jako tako działa i przyjemnie się ją oglądało, choć jednocześnie może przeszkadzać to, że Hela tutaj zachowuje się mniej więcej jak Thor ze swojego pierwszego filmu. Oczywiście można interpretować to w taki sposób, że bogini śmierci dzięki właściwym wpływom miała szansę na odkupienie, zamiast przyczynić się do upadku Asgardu. Odcinek, gdzie uniwersum Marvela przeniesiono do tysiąc sześćset drugiego roku, zamiast po prostu bawić się i spróbować zaadaptować jakąś sztukę Szekspira w ten sposób, po prostu nie wie za bardzo, o czym chce być, a obecność Kapitan Brytanii, która przeniosła się tu z czasów współczesnych, w tym nie pomaga. No i ostatni, dziewiąty odcinek, który niestety znowu jest wielkim podsumowaniem sezonu i walką z multiwersalnym zagrożeniem. Nie tylko jest to przez to odtwórcze, ale i w żaden sposób nie było interesujące. Antagonista nie pasuje mi z tego względu, że jest to postać, która przeszła konkretną drogę, nauczyła się czegoś i w moim odczuciu nie powinna była zrobić tego, co zrobiła. To po prostu uwstecznienie w jej rozwoju. Dodatkowo zrobienie Powerhouse'a z Kapitan Brytanii wyglądało komicznie i jakby części z Was wydawało się, że Kapitan Brytania pojawia się tutaj zbyt często, to ja się z Wami całkowicie zgadzam. Niezasadnie twórcy, zamiast starać się jakkolwiek podbudować innych bohaterów, opierają ostatecznie całość sezonu o Peggy Carter. Już serio nie chcę używać jej pseudonimu. Na co mogę jeszcze ponarzekać? Choćby na dubbing, gdzie starano się ściągać aktorów z M C U, by dubbingowali swoich bohaterów, ale też nie zawsze. Problem z tą decyzją jest taki, że część z nich nie ma zaplecza w aktorstwie głosowym, przez co ich postacie w wersji aktorskiej są wiarygodne, ale w wersji animowanej trochę bez życia. Problem ten dotyczy między innymi Hayley Atwell, która jako Cap-, Peggy Carter nie brzmi zachwycająco, podobnie jak i Kat Dennings jako Darcy, to tak odnosząc się jeszcze do kwestii charyzmy z trzeciego odcinka. No i w moim odczuciu, choć pewnie trochę przesadzam, wysyła to aktorom głosowym zły sygnał, że oni są tu na zastępstwo, a ich praca de facto dużo lepsza nie ma żadnego znaczenia, gdy można zatrudnić aktora live action. Gdyby nagle Chris Evans zgłosił się na trzeci sezon What If do dubbingowania Steve'a Rogersa, to po prostu wywalilibyście Josha Keatona? I słów kilka o stronie graficznej. Nie mogę powiedzieć, że animacja jest brzydka, choć początkowo wydawała się trochę nietypowa, ale jednocześnie projekt taki jak What If pozwalał na bardziej kreatywną zabawę pod kątem właśnie animacji. Zamiast wszystko robić w jednym stylu, można było spokojnie outsourcować pracę do innych studiów, które wykonałyby ją po swojemu. Marvel jako anime, Marvel jako amerykańska animacja rodem z seriali animowanych z lat siedemdziesiątych i osiemdziesiątych, A może po prostu w animacji poklatkowej, albo po prostu wzorując animację o rysunki Jacka Kirby'ego. To wszystko dawało tak ogromny potencjał do zabawy, a zamiast tego zrobiono wszystko tak samo, byle ten artystyczny styl za bardzo nie wybijał się na tle szaro-burego M C U. Do tego takie rozwiązanie zapobiegłoby sytuacji, gdzie jedno studio nie było w stanie wykonać zlecenia na czas, bo praca byłaby podzielona między różnymi. Myślę, że wszyscy wiecie, do czego to zmierza. Drugi sezon What If jest jakiś taki byle jaki, choć zdecydowanie historie wypadały ogólnie ciekawiej od poprzednika, tak ciągle brakuje tutaj pazura i efektu wow. Chciałbym po prostu po każdym odcinku być albo podekscytowanym, albo smutnym, albo rozbawionym do łez. Tymczasem po prawie każdym odcinku mogłem powiedzieć jedynie okej, kompletnie bez emocji i przywiązania do tej historii. Szkoda, bo to miało potencjał, ale naprawdę wątpię, żeby trzeci sezon miał drastycznie zmienić sytuację. Trzymajcie się, na razie, cześć!